Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Mam na imię Kinga Basiura, jestem kosmetologiem i szkoleniowcem w firmie Clarena i dzisiaj mam zaszczyt zaprosić Was ponownie na krótki webinar z cyklu o naszych liniach kosmetycznych i dzisiaj opowiem Wam trochę o naszej linii Sensi Peptide Line. Jest to linia przeznaczona głównie do skór wrażliwych, do skór skłonnych do podrażnień, skłonnych do alergii, redukująca przyczyny i objawy nadwrażliwości skóry. Na podstawie tych kosmetyków również przedstawię Wam zabieg redukujący właśnie przyczyny i objawy nadwrażliwości skóry dla cery wrażliwej skłonnej do alergii i atopii na bazie tej linii. No i najważniejsze, działanie takiego zabiegu. Co możemy uzyskać, przeprowadzając taki zabieg z naszą linią Sensi Peptide Line? Po pierwsze, uczucie ukojenia, dodatkowo nawilżenia i wyciszenia skóry. Będziemy tutaj blokować dyskomfort, regenerować skórę, również ją odżywiać, a także uzupełniać niedobory lipidów w skórze. Jak wspominałam, jest to linia bez żadnych składników drażniących, nie będzie tutaj nic, co mogłoby na skórę w jakikolwiek negatywny sposób wpłynąć. W składnikach aktywnych tej linii, oprócz bardzo znanych i lubianych składników, takich wyciszająco nawilżających, takich jak aloes, jak wyciąg z ogórka, ekstrakt z białej lilii czy masło shea, mamy również neuropeptyd biomimetyczny, czyli syntetyczną cząsteczkę, która naśladuje działanie naturalnych neuropeptydów w organizmie. Taki neuropeptyd biomimetyczny jest projektowany w taki sposób, aby wpływać na sygnalizację komórkową w celu poprawy regeneracji, nawilżenia skóry, w celu łagodzenia stanów zapalnych oraz wzmocnienia bariery ochronnej. A jest formułowany w taki sposób, aby minimalizować obecność potencjalnych alergenów i składników drażniących, więc jest to idealny składnik właśnie do takich skór, o których już wspomniałam, którym dedykowana jest ta linia. No i przejdźmy sobie w takim razie już do zabiegu, który można wykonać dzięki tej linii.
Będzie to właśnie zabieg redukujący przyczyny i objawy nadwrażliwości skóry. W schemacie zabiegu mamy standardowo, zaczynamy sobie od demakijażu, przechodzimy przez peeling enzymatyczny, przez tonizację, wmasowanie serum. Następnie takie serum możemy sobie wprowadzić dzięki mezoterapii bezigłowej, zatem po wmasowaniu serum nakładamy żel sprzęgający, wykonujemy mezoterapię bezigłową, możemy wykonać później masaż manualny oraz zakończyć taki zabieg kremem. Mezoterapia bezigłowa ma niestety kilka przeciwwskazań, dlatego szybciutko sobie przez nie przejdziemy. Oczywiście na początek ciąża, laktacja to są standardowe przeciwwskazania przy praktycznie wszelkich zabiegach aparaturowych. Dodatkowo rozrusznik serca, tutaj mezoterapia bezigłowa jest to połączenie dwóch technologii, czyli ultradźwięków i prądów, więc jako że mamy tutaj prąd, no to rozrusznik serca będzie kategorycznym przeciwwskazaniem. Do tego choroby autoimmunologiczne, choroby kardiologiczne, wszelkie metalowe elementy w ciele. Tutaj najważniejsze i głównie chodzi o takie elementy w miejscu, w którym wykonujemy ten zabieg, czyli w tym obszarze twarzy, dekoltu, szyi. Jeżeli mamy w kostce śrubę, to raczej bez problemu można taki zabieg wykonać. Dodatkowo epilepsja oraz standardowo stany zapalne skóry i choroby dermatologiczne. Zatem zacznijmy sobie już przechodzić przez nasze kosmetyki z tej linii, zaczynając od jednego z produktów takich najbardziej znanych i najbardziej lubianych przez nasze klientki. Jest to Sensi Peptide Foam, czyli łagodna pianka do codziennego mycia twarzy i oczu. W naszych liniach można spotkać najróżniejsze produkty właśnie do demakijażu, do mycia twarzy, przez żele, przez mleczka, przez lotiony i właśnie między innymi mamy taką bardzo fajną piankę, przyjemnie się na niej pracuje, ma bardzo delikatną strukturę i klientki, i my jako wykonujący zabiegi zawsze miło doświadczamy tego elementu zabiegu. W składnikach aktywnych mamy właśnie tutaj neuropeptyd biomimetyczny, o którym wspominałam, ekstrakt z ogórka, ekstrakt z białej lilii oraz alantoinę i biotynę, czyli jak widać wszelkie składniki łagodzące, nawilżające i właśnie wzmacniające tę barierę ochronną skóry. Pianka ta pięknie, dokładnie oczyszcza twarz, oczy, szyję, dekolt, również fajnie się sprawdza do zmywania makijażu. Przygotowuje skórę do zabiegu właśnie ściągając wszelkie zabrudzenia, nawet te takie dnia codziennego. Jednak chodzimy cały czas po podwórku, tutaj mamy, nasza twarz jest tak naprawdę najbardziej wystawiona na to wszystko, co się unosi w powietrzu, czy to smog, czy to pył, czy to inne zabrudzenia, więc wszystko to trzeba z twarzy zmyć przed zabiegiem. Jest polecana ta pianka właśnie szczególnie dla skór wrażliwych, podatnych na alergię, na atopię. Ma naturalny, ekologiczny czynnik myjący, więc właśnie nie będzie w żaden sposób podrażniać, ale tak naprawdę do każdej cery się tutaj przyda, do każdej cery będzie odpowiednia. Bardzo fajnie sprawdza się przed zabiegami takimi bardziej inwazyjnymi, kiedy nie chcemy już dokładać, powiedzmy, intensywniejszych składników aktywnych, żeby nie pobudzać tej skóry za bardzo. Wtedy ta pianka jako pierwszy etap takiego zabiegu sprawdza się idealnie. Następnie przechodzimy sobie do peelingu enzymatycznego. Jest to nasz Sensi Enzymatic Peel. Peeling w pełni enzymatyczny, czyli on nie ma żadnych elementów trących, nie ma żadnych drobinek, które nam mechanicznie będą pozbywać się tego martwego naskórka. Ma natomiast papainę, czyli enzym, który na tej warstwie, powiedzmy, chemicznej będzie się tego zrogowaciałego naskórka pozbywał. Peeling ten odblokowuje ujścia gruczołów łojowych, przygotowuje skórę do zabiegu, a w momencie, kiedy pozbędziemy się tego zrogowaciałego naskórka, zwiększamy przenikanie składników aktywnych, więc przed każdym zabiegiem, kiedy chcemy sobie te składniki aktywne wprowadzać, dobrze jest peeling wykonać, żeby właśnie udrożnić tutaj przejście przez skórę składnikom aktywnym. Oprócz papainy tutaj w składnikach aktywnych mamy ekstrakt z wierzby, neuropeptyd biomimetyczny, ekstrakt z białej lilii, z ogórka, biotynę, alantoinę oraz olej z awokado oraz olej winogronowy. Peeling ten ma właśnie bardzo fajną konsystencję taką kremową, jak maska praktycznie. Bardzo przyjemnie się z niego korzysta. Mamy ten peeling w dwóch pojemnościach, czyli 200 ml dla Was do gabinetów, do wykonywania zabiegów profesjonalnych, ale również mamy pojemność 100 ml, którą można klientom odsprzedać, aby kontynuować działanie właśnie pozytywne tego usuwania zrogowaciałego naskórka już w domu podczas pielęgnacji domowej. Po peelingu należy skórę stonizować, aby przywrócić prawidłowe pH skóry. Tutaj proponujemy nasz Sensi Peptide Tonic, ponownie z naszej <laughs> linii Sensi Peptide, który łagodzi podrażnienia, obniża wrażliwość skóry i zwiększa jej komfort. Tutaj znowu mamy dwie pojemności, 500 ml do gabinetów oraz 200 ml do odsprzedaży do pielęgnacji domowej. W składnikach aktywnych mamy znowu tutaj neuropeptyd biomimetyczny, ekstrakt z białej lilii z ogórka, aloes, biotynę, alantoinę oraz mocznik, więc będziemy tutaj również delikatnie nawilżać skórę. Następnie, jak już skórę mamy przygotowaną do wchłaniania tych składników aktywnych, możemy już przejść sobie do serum, czyli do tego najbardziej wyładowanego składnikami aktywnymi elementu. Mamy tutaj Sensi Peptide Serum, czyli serum łagodzące objawy skóry wrażliwej. Jest również polecane po intensywnych zabiegach kosmetycznych, jeżeli mamy skórę zaczerwienioną, podrażnioną. Jak najbardziej możemy sobie wykorzystać to serum, aby złagodzić właśnie te podrażnienia pozabiegowe. W składnikach aktywnych mamy neuropeptyd, znowu biomimetyczny, ekstrakt z białej lilii z ogórka, kwas hialuronowy, biotynę, wyciąg z owoców winogrona oraz pantenol. Serum będzie łagodzić objawy skóry wrażliwej, nadreaktywnej i z tendencją do alergii i atopii. Natychmiast wyciszy i ukoi skórę, czyli właśnie to, co mówiłam, na spokojnie możemy sobie użyć tego po intensywnych zabiegach na twarz. Dodatkowo będzie nawilżać i będzie przyspieszać regenerację skóry. Aby to serum lepiej się wchłaniało, właśnie użyjemy sobie mezoterapii bezigłowej. A żeby ten zabieg odpowiednio wykonać, należy nałożyć Sensi Peptide Sono żel, czyli żel sprzęgający do masażu. Będzie się nadawał właśnie między innymi do mezoterapii bezigłowej, ale także do standardowej sonoforezy, czyli do standardowych ultradźwięków.
Jak wiemy, można wykonać taki zabieg na takim standardowym żelu do USG, jednak ja zawsze polecam wykonywać to na produktach, które już same w sobie w jakiś sposób będą działać, czyli tak jak tutaj w Sensi Peptide Sonogel mamy znowu ten neuropeptyd biomimetyczny, ekstrakt z ogórka, ekstrakt z cebulki, lilii białej oraz glicerynę i alantoinę, więc oprócz tego, że umożliwi wprowadzenie tych substancji aktywnych podczas zabiegu, czy to sonoforezy, czy mezoterapii bezigłowej, będzie również łagodził podrażnienia, będzie nawilżał skórę i obniżał jej wrażliwość sam z siebie, więc bardzo fajnie go sobie wprowadzić do swojego gabinetu. Tak naprawdę przy każdym innym zabiegu, kiedy będziemy na dowolnej innej linii pracować, również możemy sobie użyć tego żelu, będzie na pewno świetnie się tam sprawdzał. A naszą mezoterapię bezigłową możemy wykonać sobie za pomocą urządzenia Galaxy Mercury, czyli wielofunkcyjnego urządzenia kosmetycznego 5 w 1. Mamy tutaj szeroki zakres zabiegów, które możemy wykonać dzięki temu urządzeniu. Mamy peeling kawitacyjny, sonoforezę, masaż ultradźwiękami, mezoterapię bezigłową, mikrodermabrazję diamentową oraz radiofrekwencję. Przy tym zabiegu wykonamy sobie właśnie mezoterapię bezigłową, czyli połączenie ultradźwięków z prądami. Ta technologia jest przeznaczona właśnie do tego, aby wtłaczać składniki aktywne jeszcze głębiej do skóry, żeby jeszcze lepiej działały. I jest to również zabieg, który jak najbardziej można wykonywać przy skórach wrażliwych. Nie będzie w żaden sposób skóry podrażniał. Więc przy tym zabiegu właśnie do skór wrażliwych, skór alergicznych, jak najbardziej świetnie się sprawdzi. Po wykonaniu takiego zabiegu możemy przejść sobie do masażu, jako że nie mieliśmy tutaj przerwanej żadnej ciągłości naskórka, możemy na spokojnie masaż sobie wykonać i przy skórach wrażliwych dobrze jest wymasować tą skórę na przeznaczonych produktach właśnie do takich skór. Tutaj proponujemy nasz Sensi Peptide Massage Gel, czyli peptydowy krem do masażu twarzy. Jako że Nie jest to olej do masażu, a krem. Nie będzie zapychał w żaden sposób skóry. Przy skórach wrażliwych różnie ta skóra reaguje właśnie na oleje, dlatego ten krem jest fajną alternatywą. Będzie dawał długotrwały poślizg, będzie dodatkowo odżywiał i regenerował skórę oraz łagodził zaczerwienienia i podrażnienia. W składnikach aktywnych znowu tutaj mamy ekstrakt z ogórka, ekstrakt z cebulki lilii białej, masło shea oraz olej ze słodkich migdałów. Coś tutaj tłustego musiało być, żeby ten masaż można było na tym kremie wykonać. I ostatnim punktem w naszym zabiegu będzie oczywiście zakończenie kremem. Mamy Sensi Peptide Cream, czyli peptydowy krem łagodzący. Będzie obniżał wrażliwość skóry, uzupełniał niedobory lipidów, regenerował skórę, dodatkowo złagodzi objawy nadwrażliwości skóry, będzie nawilżał, koił i wyciszał. Znowu ten kremik mamy w dwóch pojemnościach, 200 ml do gabinetów, do zabiegów profesjonalnych oraz 50 ml do odsprzedaży, aby kontynuować sobie w domu w trakcie pielęgnacji domowej efekty z takiego zabiegu. To, co ja zawsze powtarzam, taki pojedynczy zabieg w gabinecie jak najbardziej coś nam da, jednak żeby te efekty były długotrwałe i faktycznie takie, jakie chcemy osiągnąć, to ta pielęgnacja domowa jest również bardzo ważna, dlatego zawsze po takich zabiegach proponuję naszym klientkom, aby kupiły sobie właśnie chociażby ten kremik, żeby kontynuować działanie tych składników aktywnych. Tutaj w składnikach aktywnych mamy znowu nasz neuropeptyd biomimetyczny, mamy naturalne oleje ze słodkich migdałów, z pestek winogron oraz z awokado, ekstrakt z lilii białej i z ogórka, masło shea, dodatkowo witaminę E oraz kwas hialuronowy. Dodatkowo, jeżeli chciałybyście Panie sobie jeszcze wzbogacić taki zabieg lub inny zabieg wykonać, mamy jeszcze jeden produkt właśnie profesjonalny, który możemy sobie dołożyć do takiego zabiegu i jest to Sensi Peptide Mask, czyli kremowa maska dla cery wrażliwej, która jest polecana również po zabiegach dermokosmetycznych. Tak samo jak nasze serum, możemy sobie wykonać nałożenie właśnie takiej maski po intensywniejszych zabiegach kosmetycznych czy dermokosmetycznych. Będzie nam ta maska wyciszać skórę po intensywnych zabiegach, będzie obniżać wrażliwość, zwiększać dyskomfort, uzupełniać niedobory lipidów, regenerować skórę, Odbudowuje płaszcz hydrolipidowy oraz łagodzi i minimalizuje objawy nadwrażliwości skóry. W składnikach aktywnych mamy znowu neuropeptyd biomimetyczny, masło shea, olej z pestek moreli, ekstrakt z lilii białej i ogórka oraz alantoinę. I tak jak wspomniałam, co jest bardzo ważne po zabiegach, to pielęgnacja domowa. Oprócz tych kosmetyków, które były wykorzystywane w trakcie zabiegu, które mamy właśnie w mniejszych pojemnościach, które klient może sobie zakupić do domu, mamy między innymi dodatkowo Metamorphosis Sensi Serum, czyli serum łagodzące z peptydami. Mamy tutaj znowu neuropeptyd biomimetyczny, ekstrakt z białej lilii, ekstrakt z ogórka, kwas hialuronowy oraz witaminę E zamkniętą w takich fajnych granulkach w tym serum. Bardzo efektywnie to wygląda. W momencie, kiedy nałożymy sobie takie serum na skórę, to pod wpływem ciepła dłoni te pęcherzyki z witaminą E popękają i po prostu rozniosą po naszej skórze ten piękny, fantastyczny składnik. Serum to będzie blokować uczucie podrażnienia i dyskomfortu skóry, które bardzo często się zdarza przy skórach wrażliwych. Będzie zwiększać odporność skóry na działanie niekorzystnych czynników, będzie łagodził i przyspieszał regenerację skóry oraz odżywiał i uzupełniał ubytki bariery hydrolipidowej. Jeżeli klienci nasi chcieliby sobie jeszcze bardziej zadziałać, zrobić sobie domowe spa, mamy Calming Peptide Mask, czyli maskę kremową do pielęgnacji cery wrażliwej, podatnej na podrażnienie, alergię i atopię. Jest to maska w pojemności 5 ml, czyli jest to taka saszetka. W zależności od ilości, ile kto nakłada, starcza mniej więcej tak na dwa nałożenia. Będzie ograniczać wrażliwość skóry, będzie wzmacniać jej barierę ochronną, uzupełniać niedobory lipidów oraz koił podrażnienia i łagodził objawy nadreaktywności skóry. W składnikach aktywnych mamy tutaj znowu olej z winogron, masło shea, wyciąg z ogórka oraz alantoinę. I ostatnim produktem z naszej linii Sensi, który chcę Wam przedstawić, który można wykorzystywać sobie w pielęgnacji domowej, jest Solar Shield SPF 50, czyli krem z wysoką ochroną przeciwsłoneczną. Jak wiemy, ochrona przeciwsłoneczna, ochrona przed promieniowaniem UV jest niezwykle istotna tak naprawdę w pielęgnacji każdego rodzaju skóry. Jest to najlepsze, co możemy dać naszej skórze, aby uchronić ją od wszelkich negatywnych właśnie efektów, które mogą występować po nadmiernym wystawianiu się na słońce. Będzie tutaj nasz Solar Shield SPF 50 zapewniał wysoką i skuteczną ochronę przeciwsłoneczną, będzie odżywiał skórę oraz łagodził podrażnienia i wzmacniał naturalne mechanizmy ochronne skóry. Również jest to produkt, który sprawdzi się do każdego rodzaju cery, więc każdemu tak naprawdę, nawet osobom, które mają skóry grube i nie mają żadnych problemów z nadwrażliwością, i tak zawsze będę polecać, aby takie serum, aby taki krem z SPF-em wprowadzić właśnie do swojej pielęgnacji domowej. I na tym zakończę moją dzisiejszą opowieść na temat naszej linii Sensi Peptide Line. Było mi bardzo miło, że mogłam Państwu przedstawić tę linię troszeczkę bliżej. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś nowego, że było to dla Was ciekawe. I do zobaczenia w następnym webinarze z następną dawką wiedzy. Do zobaczenia.